Zbliżają się święta i wspólnie z Jarock.pl, by pomagać rodzinom w potrzebie, przyłączamy się do akcji charytatywnej Szlachetna Paczka, tworząc już drugą edycję naszej wersji JaPaczka. Cześć, ja jestem Ziemniak i pozwólcie, że oprowadzę Was po stronie internetowej akcji. W centrum znajduje się zebrana dotychczasowa kwota. Będą się tutaj pojawiać kolejne odznaki za przekroczony próg zebranej kwoty łącznej. Progów Wam nie zdradzimy. Musicie je odkryć sami. Podczas trwania akcji każdy będzie mógł zakupić cegiełki i wziąć udział w losowaniu, gdzie główną nagrodą jest Asus ROG o wartości 9300 zł i będzie mógł wesprzeć akcję dodatkową dowolną kwotą. Cała zebrana kwota zostanie przekazana na cele charytatywne. Aby zakupić cegiełkę, wystarczy wybrać interesującą nas pozycję oraz ilość zakupionych cegiełek w losowaniu na dany przedmiot. Następnie dodajemy cegiełkę do koszyka i możemy do niego przejść i dobrowolnie uzupełnić kwotę o dodatkową donację. Przechodzimy do płatności, gdzie możemy wybrać jedną z dostępnych akceptowalnych form i voilà! Właśnie bierzemy udział w losowaniu oraz wspieramy potrzebujących. Następnie mamy zakładkę live, czyli skrót do podstrony na Jarocku, gdzie z jednej strony mamy streamera, a po drugiej stronie czat. JaPaczka jest czymś wyjątkowym. To event gamingowy połączony z pomaganiem. JaRock zaprosił do niego ponad 40 zgromadzonych wokół niego graczy i gości specjalnych. Przez następne 100 godzin nieprzerwanie będziemy demonstrować swoje umiejętności, grając w najlepsze gry, prowadząc czynne dyskusje, a każdy będzie mógł to podpatrywać i pomagać, bo całość będzie streamowana publicznie. Następnie mamy harmonogram, gdzie możemy sprawdzić, o której godzinie dany streamer streamuje. Zobaczcie, ja tutaj z Zosią i Tivoltem też jestem rozpisany i serdecznie Was zapraszam. Na czas trwania akcji zostały przygotowane dwa konkursy. Pierwszy polega na pokazaniu, jak oglądasz Japaczkę edycję 2016 i wrzuceniu zdjęć na Facebooka lub Instagrama, dodając odpowiednie hasztagi. Drugi jest natomiast na fanpage'u jarock.pl na Facebooku. Polega on na tym, żeby złożyć komputer do kwoty 6000 w sklepie emag.pl. Będzie tam naprawdę sporo nagród i w związku z tym śledźcie kolejne pojawiające się posty, żeby dowiedzieć się więcej. W zakładce wideo możecie zobaczyć wszystkie filmiki przygotowane do akcji oraz tutaj na przestrzeni grudnia i stycznia pojawi się całe archiwum z tegorocznej edycji. Jeżeli jeszcze nie jesteście pewni, kto uczestniczy w Japaczce w tym roku, to możecie przejść do zakładki uczestnicy. Tutaj znajduje się pełna lista wszystkich osób, które uczestniczą w tym roku, razem z gośćmi specjalnymi. Oraz na koniec chciałbym podziękować naszym partnerom głównym, Asus Republic of Gamers i sklepowi eMAG, partnerom medialnym, partnerom produktowym i partnerom organizacyjnym. Strona, którą widzieliście, niekoniecznie będzie wyglądać stuprocentowo tak samo w tej formie, dlatego że cały czas jest usprawniana i są dodawane dodatkowe elementy. Wszystkie najświeższe i istotne informacje znajdziecie na stronie japaczka.pl. No i wpadajcie na live'a na jarock.pl/jarock/live albo na hitboxtv/jarok. Dobrze, dobrze powiedziałem. Dlatego ja idę oglądać. Madzia, ty też idziesz oglądać?
Tak.
Chodź, Mać. Madzia dzisiaj była w szkole na ślubowaniu.
Klas pierwszych.
No, taki elegancik ze mnie teraz.
Będziesz oglądać Japaczkę ze mną?
No pewnie.
Musimy w takim razie zrobić razem zdjęcie, jak oglądamy Japaczkę.
Dobra.
Tylko że ja nie mogę brać udziału w konkursie. Ty możesz wziąć. I każdy z was może wziąć. Więc jeszcze raz zapraszam. I cóż, widzimy się na live'ie.